Telefony poszły w ruch. Pierwszy za słuchawkę chwycił Donald Trump. Połączył się z Putinem i... I nie był to wcale głuchy telefon. Do euforii na łączach jednak daleko, bo Rosjan, jak wiadomo, stać na wykręcenie każdego numeru. Ekspres Plus, Rafał Patyra, tu nie ma co dzwonić. Tu trzeba zaczynać.
Czy trwająca półtorej godziny rozmowa Trumpa z Putinem to faktyczny początek negocjacji w sprawie pokoju na Ukrainie? Prezydent Zełenski powtórzył, że nie zaakceptuje żadnych porozumień, które nie uwzględniają jego kraju w negocjacjach. Prawo i Sprawiedliwość złożyło w Sejmie projekt uchwały zobowiązującej rząd do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego. Są prokuratorskie zarzuty dla mężczyzny, który zaatakował nastolatkę w Rabce Zdroju. Odpowie za próbę gwałtu. W Światowym Dniu Radia powiemy o rosnącym gronie słuchaczy Radia Republika. Aplikacja ma już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy pobrań.
Półtorej godziny. Tyle trwała telefoniczna rozmowa Donalda Trumpa i Władimira Putina. Temat? No oczywiście wojna na Ukrainie. Rosyjski dyktator miał zaprosić Trumpa do Moskwy, jednak ten wolał neutralne spotkanie w Arabii Saudyjskiej. Sytuacja może być przełomowa dla Ukrainy, choć to nie Kijów będzie raczej decydował o swoim własnym losie.
Donald Trump powiedział, że zarówno prezydent Rosji Władimir Putin, jak i prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski chcą pokoju.
I have a Secretary of Treasury right now who's actually quite brave.
Mój sekretarz skarbu jest już na Ukrainie, przygotowuje dokumenty, abyśmy byli pewni, w jakiej formie odzyskamy pieniądze.
He's over in Ukraine on a train, and there's a lot of things happening around that train that aren't so good.
Zainwestowaliśmy więcej niż Europa.
And he's going.
Sekretarz generalny NATO Mark Rutte powiedział, że każde porozumienie pokojowe na Ukrainie musi mieć trwały charakter, a wszelkie dyskusje muszą obejmować Kijów.
Any adversary now and in the future means that we have to invest to a good deal in Ukraine.
Musimy dojść do porozumienia na Ukrainie, musimy zwiększyć wydatki na obronę, musimy zwiększyć produkcję przemysłową w sektorze obronnym.
We have to ramp up defense spending, we have to ramp up defense industrial production. These are clear tasks we collectively have.
To są jasne zadania, które mamy wspólnie.
Według C N N możliwe, że wyłoni się rozwiązanie, w ramach którego Ukraina zostanie podzielona na wzór Niemiec po drugiej wojnie światowej. Terytoria okupowane przez Rosję zostałyby pod jej kontrolą, a pozostała część Ukrainy pozostałaby niezależna.
President Putin wants to make peace.
Prezydent Putin chce zawrzeć pokój.
We discussed a variety of topics having to do with the war, but mostly the meeting that is being set up on Friday in Munich, where Vice President J D Vance and Secretary of Secretary of State Marco Rubio.
Jutro na szczycie w Monachium wiceprezydent Vance i sekretarz stanu Marco Rubio poprowadzą delegację. Mam nadzieję, że wyniki tego spotkania będą pozytywne. Czas zakończyć tę absurdalną wojnę.
Jutro w stolicy Bawarii rozpocznie się monachijska konferencja bezpieczeństwa z udziałem czołowych polityków z wielu państw świata.
Unijny pakt migracyjny ruszy pełną parą w przyszłym roku. Dokumenty jasno wskazują, że każdy kraj wspólnoty będzie musiał przyjmować nielegalnych migrantów albo płacić ogromne kary. Prawo i Sprawiedliwość złożyło w Sejmie projekt uchwały zobowiązującej rząd do jednostronnego wypowiedzenia paktu. A Niemcy? Niemcy uczą się na błędach i przedłużają kontrolę na granicach.
Prawo i Sprawiedliwość apeluje, czas zatrzymać napływ nielegalnych migrantów do Polski i wzywa rząd Donalda Tuska do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego.
Panie Donaldzie, sprawa się rypła. Pakt migracyjny wchodzi w życie. Gorzej, bo jeszcze dodatkowo kanclerz Niemiec już stwierdził, że czterdzieści tysięcy migrantów nielegalnych przerzucił.
Donald Tusk zapowiadał, że Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego. Wsypał go jednak jego polityczny przyjaciel. Niemcy przerzucali, przerzucają i będą przerzucać do Polski nielegalnych migrantów.
Gibt, und das habe ich auch noch möglich gemacht, indem ich einmal alle Staatsregierungschefs um Deutschland herum angerufen habe und gesagt habe, das machen wir jetzt und ihr müsst das hinnehmen, weil das im europäischen Recht möglich ist.
Zadzwoniłem do wszystkich przywódców państw sąsiadujących z Niemcami i powiedziałem, że my teraz będziemy to robić i muszą to zaakceptować.
Was nicht.
Nasi zachodni sąsiedzi uczą się na błędach i do piętnastego września przedłużyli kontrolę na swoich granicach.
Donald Tusk rok temu obiecywał, że nikt go w Unii Europejskiej nie ogra. Widzimy, ile z tego zostało. Zostało tyle, że było po prostu ślepa zgoda na pakt migracyjny.
Zachodnie elity od miesięcy nie kryją, że chcą zalać Polskę migrantami.
Dlaczego ubiegający się o azyl nie mieliby jechać do Viktora Orbana? Dlaczego Węgrzy, Czesi, Polacy czy Słowacy nie mogliby przyjąć tych migrantów, którzy są u nas?
Wbrew zapewnieniom rządu Donalda Tuska na razie nie ma żadnych prawnych możliwości zwolnienia Polski z wdrażania jakichkolwiek części unijnego paktu migracyjnego.
Brutalny napad w Rabce Zdroju. Czternastoletnia dziewczynka trafiła do szpitala po tym, jak została pobita przez dwudziestojednoletniego mężczyznę. Dziecko uratowali przypadkowi przechodnie. Napastnik usłyszał, usłyszał zarzuty. Jest podejrzany o usiłowanie zgwałcenia małoletniej.
Nastolatka szła do szkoły ścieżką przy stadionie miejskim w Rabce. Właśnie tam została brutalnie napadnięta przez mężczyznę, który przewrócił ją i zaczął bić i dusić. Dziewczynka broniła się. Przypadkowi świadkowie spłoszyli napastnika. Dziecko trafiło do szpitala w Nowym Targu. Na szczęście obrażenia nie były groźne i tego samego dnia dziewczynka wróciła do domu. Podejrzany został zatrzymany przez mundurowych z Nowego Targu. Odmówił składania wyjaśnień. Warszawska policja podsumowała akcję Czyste Ferie dwa tysiące dwadzieścia pięć. Poprzez uderzenie w narkobiznes mundurowi zadbali o bezpieczeństwo młodzieży. Zatrzymano dwieście jedenaście osób, w tym dziewięćdziesięciu siedmiu poszukiwanych. Policjanci zabezpieczyli również ponad sto kilogramów różnego rodzaju narkotyków. To wielki sukces. Wygląda na to, że polska policja na poważnie wypowiedziała wojnę narkotykom. Tego jeszcze nie grali. Sztuczna inteligencja sfałszowała zdjęcie podkrakowskiej miejscowości Sułoszowa. W sieci internetowej od niedawna krąży bardzo ciekawa fotografia przedstawiająca Sułoszową jako miejsce, gdzie droga jest idealnie równa, a wzdłuż niej równo, niczym szyk wojska, ustawione są domy. Problem w tym, że nie jest to prawda, nawet nie półprawda, tylko ordynarny fake, który zaczął wzbudzać zachwyt internautów. Aż strach pomyśleć, jaka nas czeka przyszłość, jeśli A I trafi w nieodpowiednie ręce.
Kto ogląda Plusa, długo w miejscu nie usiedzi. Porwał go karnawałowy rytm i przymiarki egzotycznych kostiumów. A kibiców poderwie wieść o drugim Polaku w N B A. Z nami się żyje, że hej.
Co pomaga mandrylom barwnolicym w przypodobaniu się samicom? Opowie o tym Fidelis z Gdańskiego Ogrodu Zoologicznego. To przypuszczalnie najbardziej kolorowy mieszkaniec małpiarni. Naukowcy z Kalifornijskiego Instytutu Technologii opracowali nowatorskie mikroroboty. W powiększeniu wyglądają jak kręgle, a do czego służą, opowiemy już za moment w Ekspresie Plus. Dzień przed walentynkami zaglądamy na ulicę Paryża. Najbardziej romantyczne miasto przyciąga do siebie pary z całego świata. W czym tkwi jego sekret? Może w kwiatach?
Fale długie, fale krótkie. No, krótko mówiąc, dziś obchodzimy Światowy Dzień Radia. To medium wciąż odgrywa ważną rolę w życiu wielu z nas. Widzimy to po Radiu Republika, które każdego dnia zdobywa nowych słuchaczy.
Grono słuchaczy w Polsce stale rośnie. Aplikacja Radia Republiki ma już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy pobrań.
Możesz słuchać Radia Republika gdziekolwiek jesteś dzięki aplikacji, która dostępna jest na Android i iOS.
Nasze radio to gwarancja szybkich i rzetelnych informacji.
Słuchacze i to oni tak naprawdę są tym centrum, są najważniejszą częścią radia.
To dopiero początek naszej radiowej ekspansji. Wkrótce zaprezentujemy kolejne nowości. Bez Państwa wsparcia to by się nie udało. Dziękujemy. Przez wiele lat nie mogli spokojnie pracować i sprzedawać tworzonych dzieł. Państwo islamskie, które od dwa tysiące czternastego roku kontrolowało życie prywatne i zawodowe mieszkańców Mosulu w Iraku, zniszczyło biznes niejednego malarza czy muzyka. Artyści bali się chodzić do swoich pracowni i miejsc pracy, bo na miasto spadały bomby. Na szczęście to już historia. Mosul jest już bezpieczny, a lokalna kultura budzi i rozwija się od nowa. Galerie sztuki, sale koncertowe i teatry ponownie zaczynają tętnić życiem. Można tam spotkać między innymi utalentowanych Arabów, Ormian, Turkmenów i Kurdów. Ta różnorodność ma kluczowe znaczenie dla tożsamości i życia kulturalnego miasta. W Gdańskim Ogrodzie Zoologicznym to nie kolorowa papuga ara, ani barwny paw mogą pochwalić się najbardziej jaskrawymi odcieniami na swoim ciele. W tym konkursie zdecydowanie wygrywa mandryl barwnolicy i jak sama nazwa wskazuje, jego lico zdobią intensywne kolory. Trochę czerwieni i błękitu. Futro to wiele odcieni brązu, a im więcej tego koloru, tym wyższy status społeczny samca i większe szanse przy podobaniu się samicy. Przed walentynkami jak znalazł.
Wyjazd na renomowaną wystawę i zdobycie głównej nagrody to marzenie wielu właścicieli psów. Taki cel ma też Annie, główna bohaterka filmu Pies na medal. Obraz trafi do polskich kin jutro i nie warto machać na niego łapą.
Mam na imię Eni. Jesteś tu zupełnie sam?
Przypadkowa znajomość może odmienić i przewrócić do góry nogami całe życie. Przekona się o tym także Ani, główna bohaterka filmu Pies na medal. Kiedy spotka i pozna bezpańskiego kundelka, nie tylko zyska nowego przyjaciela, ale też kogoś, kto pomoże jej uratować rodzinną farmę, bo szansą na odbudowanie gospodarstwa ma być wygrana mistrzostw organizowanych w ramach wystaw psów w Londynie. Czy uda się zdobyć tytuł mistrza? Nie zdradzimy. Wszystko wyjaśni się w piątek, wtedy film wejdzie do polskich kin.
Australii wezmą udział w międzynarodowej wystawie psów.
To będzie strawa nie tylko dla ducha, ale też dla ciała i duszy. Poznański festiwal Etnoport przeniesie nas do nordyckich pejzaży dźwiękowych i pozwoli lepiej poznać muzykę Bliskiego Wschodu. W tym roku wydarzenie zostanie zorganizowane już po raz osiemnasty. Na scenie w Centrum Kultury Zamek wystąpi ponad dwieście dwadzieścia zespołów z pięćdziesięciu sześciu państw. Usłyszymy między innymi utwory Eight Pipers for Philip Glass i polskiej grupy Wołosi. Festiwal odbędzie się od piątego do ósmego czerwca. W warszawskim studio Buffo musical Piotruś Pan to sztuka o dorastaniu i poszukiwaniu swojego miejsca na ziemi, a to nie jest takie proste i często wymaga czasu, bo dojrzewamy całe życie. Przedstawienie powstało na podstawie znanej powieści szkockiego powieściopisarza i dramaturga J M Barriego. Barrie stworzył Piotrusia Pana, a następnie opisał jego przygody, inspirując się historiami, które opowiadał w dzieciństwie swoim synom. Spektakl można obejrzeć od dwudziestego do dwudziestego szóstego lutego.
Z nauką jest tak, że albo idzie w las, albo gna do przodu. Choć czasami także w głąb, w głąb ludzkiego organizmu. Już wkrótce leki do środka naszego ciała mają nam dostarczać roboty. Tak wynika z prac naukowców z Uniwersytetu w Kalifornii.
Szanowni Państwo, to nie kule do kręgli, to mikroroboty pokazane w gigantycznym powiększeniu oczywiście, które mają transportować lek wewnątrz naszego organizmu i sprawić, że uwolni się on tam, gdzie jest najbardziej potrzebny. Mikroroboty mają około trzydziestu mikrometrów średnicy, czyli mniej niż szerokość włosa.
So in this work, we uh, present biosoluble hydrogel microrobot.
To biorozpuszczalny mikrorobot z hydrożelu. Stworzyliśmy go wykorzystując polimeryzację dwufotonową.
We actually fabricate this microrobot using two-photon polymerization.
Brzmi skomplikowanie, ale najważniejsze, żeby było skuteczne. Roboty dobrze poruszają się w płynach ustrojowych, a naukowcy mogą nimi sterować w czasie rzeczywistym. Po dostarczeniu leku zostaną one wchłonięte przez organizm. To dopiero medycyna dwudziestego drugiego wieku. Łomatko, a co to za potwór? To figura, którą będą nieść na platformie podczas parady karnawałowej w Rio uczniowie jednej ze szkół samby. Na szczęście oprócz takich atrakcji będą też zdecydowanie piękniejsze, czyli tańce. Dwa tygodnie przed rozpoczęciem brazylijskiego karnawału maszyny do szycia pracują na pełnych obrotach.
Viradouro, ela vem
W tym roku używamy zupełnie niezwykłych materiałów. Wierzymy, że parada przeniesie ludzi do mistycznego miejsca, coś w stylu zaczarowanego lasu.
imaginável.
Mamy jednak nadzieję, że w tym lesie nie spotkamy groźnego wilka, albo tym bardziej tego stwora.
Piękne, prawda? A tu jakie bogactwo kolorów. Klientów w kwiaciarniach w Sydney coraz więcej, a to oznacza jedno: zbliżają się walentynki.
Nie każdy lubi czerwone róże, ale przecież tak naprawdę chodzi o to, żeby dać komuś wyjątkowemu coś wyjątkowego. Rozweselić go, powiedzieć mu, że się kocha.
Mais, mais c'est une fleur qui est très esthétique.
Ponoć najpiękniej o miłości mówi się po francusku, a w Paryżu już też widać walentynkowy klimat. Kwiaciarnie przygotowują specjalne bukiety. I dobrze, ale pamiętajmy, szanowni panowie, że takie kwiaty paniom możemy sprezentować nie tylko od święta.
Weekend w pogodzie zapowiada się zimowo. Będzie chłodno, choć i słońce się pojawi. Z nieba popruszy śnieg. W sobotę utrzyma się stabilna pogoda z temperaturą w okolicach zera i lokalnymi rozpogodzeniami. Śnieg popada na Dolnym Śląsku i na Podlasiu. W niedzielę temperatura lekko spadnie, zwłaszcza w centrum kraju, gdzie termometry wskażą minus dwa stopnie. Niewielki śnieg posypie niemal w całej Polsce. Poniedziałek podobny, miejscami lekki mróz, chmury i przejaśnienia. Padać jednak nie powinno. Ciśnienie atmosferyczne wysokie. Nie ma jak derby. W piłce nożnej mało które starcia wywołują tyle emocji. A w derbach Merseyside pomiędzy Liverpoolem a Evertonem emocje były nawet podwójne, bo obie drużyny zagrały na Goodison Park po raz ostatni.
Historia derbów Merseyside sięga tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Przez ponad sto trzydzieści lat doszło do aż dwustu czterdziestu pięciu bezpośrednich starć Evertonu i Liverpoolu. Skąd wzięła się nazwa tej potyczki? Ano stąd, że oba kluby mają swoją siedzibę w hrabstwie Merseyside. Ponadto obiekty tych drużyn oddalone są od siebie o niespełna tysiąc metrów i z jednego do drugiego można przejść pieszo w zaledwie sześć minut. Kawał historii dobiegł końca, bowiem Everton od przyszłego sezonu występować będzie na nowym stadionie w nowej lokalizacji. Jeremy Sochan to nasz jedynak w N B A. Od przyszłego sezonu do najlepszej ligi świata może dołączyć syn szkoleniowca reprezentacji Polski Igor Milić junior dwudziestodwulatek o chorwackich korzeniach występuje na co dzień w lidze akademickiej. W barwach Tennessee Volunteers notuje blisko pięćdziesięcioprocentową skuteczność rzutów i średnio jedenaście punktów na mecz. Eksperci przewidują, że może trafić do słynnych Dallas Mavericks. Będzie to pierwsza taka sytuacja od niemal dwudziestu lat, gdy w N B A występować będzie dwóch Polaków. Sport jest dla każdego. Lekcję rzucania piłką do futbolu amerykańskiego otrzymał sam król Karol trzeci. siedemdziesięciosześcioletni monarcha złożył wizytę na stadionie Tottenhamu Hotspur w Londynie, gdzie z entuzjazmem wszedł na boisko, aby zaprezentować swoje umiejętności. Ponadto spotkał się z kapitanami męskiej i żeńskiej kadry Tottenhamu. Wydarzenie było częścią inicjatywy społecznej organizowanej przez klub Premier League oraz N F L.
A Iga Świątek wygrała z Jeleną Rybakiną i jest już w półfinale turnieju w Dosze. A my na koniec proponujemy Państwu butelkę pełną, a jakże. Nabici w nią mogą czuć się wszyscy, którzy ślepo łykają wszelkie dziwne wymysły Unii Europejskiej, a tych przecież nie brakuje. Traf chciał, że ofiarą padł niemiecki minister gospodarki i ochrony klimatu Robert Habeck, który założył, że ochrzci statek po nowemu.
W szesnastu sekundach cała prawda o Unii Europejskiej. Niemcy, unijne organy regulacyjne uważają, że rozbicie butelki na dziobie nowego statku jest zbyt niebezpieczne, dlatego nalegają na użycie tego urządzenia. Dlatego Unia Europejska upadnie. Tu ośmieszenie ministra gospodarki Habecka.
W unijne absurdy bez butelki ciężko byłoby uwierzyć. A pan minister, choć nawet nie umoczył ust, musiał mieć po tej ceremonii niezłego kaca. Ten stan nie jest pewnie obcy także niektórym naszym ministrom, nie tylko tym z pogłosem. O tym, że wielu nie nadaje się do rządzenia państwem, przekonywać będzie program Dzisiaj.
Fatalni ministrowie w rządzie Tuska. Nawrocki odpowiada na atak Gazety Wyborczej. Czy układ z Schengen ma jeszcze sens?
Dzisiaj zaczyna się o dziewiętnastej, a Ekspres Republiki podjeżdża na dworzec zawsze o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Na nas można liczyć. Do zobaczenia jutro.